Cześć kochani, hej, witajcie na kanale Redhead. Dzisiaj witam Was bardzo serdecznie. Nadszedł ten dzień, oto ten dzień, w którym mamy losowanie. Losowanie dwóch zwycięzców, powtarzam, dwóch zwycięzców ostatniego rozdania, które dotyczyło ośmiuset subskrypcji. <laughs> Powiem Wam, że śmiać mi się chce, bo ja nie chcę, żeby mój kanał należał do tego typu kanałów, w których non-stop są rozdania i w ogóle, bo dla mnie to jest takie trochę wkupywanie się na siłę w łaski widzów. Ja nie robię po to rozdań, aby po prostu, abyście mnie subskrybowali, bo ja coś rozdaję za darmo. Tylko robię to, żeby Wam podziękować za te subskrypcje, które nadeszły, które się pojawiły na moim kanale. I właśnie śmiać mi się chce, bo nie sądziłam, że w tak szybkim tempie na moim kanale pojawi się nagle więcej subskrypcji, o tyle więcej subskrypcji, bo już wcześniej, już dawno sobie obiecywałam, że zrobię rozdanie na osiemset subskrypcji, a potem już takie fajne, takie fest rozdanie na tysiąc, jak już wybiję to tysiąc w końcu, to wtedy będziemy rozmawiać i wtedy będzie w ogóle czat. No i właśnie to tysiąc wybiło i to całkiem dawno temu, no dawno, kilka dni temu, także wygląda na to, że te losowania w tym momencie przynajmniej będą non-stop. Losowanie, losowanie. Niestety, ale chcę Wam też podziękować za te tysiąc subskrypcji. No chcę, żebyśmy to razem jakoś uczcili, więc coś dla Was przygotuję takiego, ale to takiego, że, że oniemiejecie. I ja sama też chcę oniemieć. Oniemieć? Sami wiecie, chcę Was zaskoczyć, chcę Wam dać coś, chcę Wam przede wszystkim podziękować w jakiś taki, wiecie, no, bo to już jest tysiąc subskrypcji, słuchajcie, no wow, no naprawdę, no nie spodziewałam się, że w tak szybkim czasie, ale dobra. W każdym razie bardzo Wam dziękuję, po prostu dziękuję Wam, że jesteście, dziękuję Wam za naprawdę masę fantastycznych pytań, na pewno na nie wszystkie odpowiem w najbliższym czasie. Chodzi mi o te pytania, które się znalazły w komentarzach pod tym rozdaniem. Na pewno na wszystkie odpowiem. Oczywiście większość dotyczyła moich włosów, przede wszystkim pielęgnacji, jakie pielęgnuję. <laughs> Trochę mi się śmiać chciało, bo kilka filmów wcześniej był film o pielęgnacji moich włosów, także dla niezorientowanych zapraszam. <laughs> Zapraszam do tego filmu, link znajdziecie w opisie. I teraz tak, już nie będę przedłużała, bo na pewno wszyscy czekamy z niecierpliwością na to losowanie konkretne. Ja też czekam, także naprawdę uwierzcie mi, że jestem z Wami całym sercem, za wszystkich trzymam mocno kciuki, jak zawsze. Wy dobrze o tym wiecie, że naprawdę ja losowania lubię, ze względu na to, że Wam mogę w jakiś sposób podziękować, ale nienawidzę ich ze względu na to, że tak niewielu osobom mogę też podziękować i Jest to pewnego rodzaju rozrywka, ale jest mi strasznie smutno i naprawdę bardzo źle, bo nie wszyscy niestety mogą wygrać, ale tak wygląda konkurs, tak się odbywają konkursy. Każdy z nas o tym dobrze wie, że musi być przegrany, aby był zwycięzca, a w tym przypadku, aby było dwóch zwycięzców. Dobrze, to tak, słuchajcie, mam przy sobie nagrody. Jeszcze raz, przelećmy przez nie. Pierwsza nagroda, nazwijmy ją pierwszą nagrodą. Jest to paletka, tutaj coś się odkle-, odczepiło od innej maseczki. Jest to paletka z cieniami, y, takimi bardziej w nude. Ja ją testowałam na swoim kanale, bo mam identyczną, także link do tej paletki, do testowania tej paletki, do testu tej paletki znajdziecie też w opisie tego filmu. Do tego maseczka do ust, maseczka czekoladowa, bąbelkująca, regenerująca i maseczka mango. To, y, to jest pierwsza nagroda, tak ją nazwijmy, pierwsza nagroda. A druga nagroda to będzie paletka z tym cieniem różowym. Już nie pamiętam, jaki ona ma dokładnie. Wiem, że ona y, wśród tych swoich cieni ma cień taki różowy, bardzo ciekawy. Już sobie ją zamówiłam, także ona też do mnie przyjdzie, bo z tamtej jestem niesamowicie zadowolona. Teraz też mam na sobie, y, w zasadzie na oczach, y, makijaż zrobiony z tylko i wyłącznie cieni z tamtej paletki, także nie wiem, czy zobaczycie, ale naprawdę wydaje mi się, że te cienie są bombowe i aż jestem w szoku. W każdym razie druga nagroda to ta paletka. Maseczka bąbelkująca truskawkowa, też apetyczna. Maseczka mango, no i tak samo jak w poprzedniej, maseczka do ust. Także takie dwie nagrody. Pierwsza nagroda była, druga przed momentem też omówiona została. I losowanie. Losowanie odbędzie się na moim tablecie. Znalazłam stronę do losowania. Nazywa się YouTube Random Comment Picker. I zaraz zobaczycie, zaraz razem ze mną będziecie po prostu losować. Trzymam kciuki za wszystkich. Powodzenia! Dobrze, kochani, jesteśmy na moim ym, koncie, jak widzicie. Szukamy filmu z rozdaniem. On jest tutaj. Spauzuję go sobie, bo nie potrzebujemy tutaj y, mojej gadaniny. I teraz tak. <clears throat> Udostępnij. Y, kopiujemy link do tego oto filmu, do tego rozdania. No i cóż dalej? Tutaj mam w zakładkach y, taki, wiecie, internetowy y, program do losowania komentarzy. Tutaj wklejam Wklej link z tym filmem. Załadujmy komentarze wszystkie. Okazuje się, że jest to ten właśnie film, więc wszystko się zgadza. Komentarzy jest wow, sto dziewięćdziesiąt osiem komentarzy, więc wow, więc nieźle. Yy, I oczywiście nie wybieram tego najbardziej yy, lubianego komentarza, tylko yy, losujemy dwa komentarze po prostu wylosowany. Pierwsza osoba, która została wylosowana, to Niebotak X X z pytaniem, czy zrobisz kiedyś haul makijażowy. Więc do tej osoby trafia pierwsza nagroda, czyli tak jak się umówiliśmy przed momentem, paletka w odcieniach y, tych bardziej nude, y, którą testowałam, którą sama mam. Dodatkowo maseczka czekoladowa, no i maseczka do ust i maseczka mango. Także tutaj do tej oto osoby trafia pierwsza nagroda. Gratuluję. No i słuchajcie, druga nagroda. Losujemy. Trzymam za Was kciuki, słuchajcie, naprawdę. Ja stresuję się, stresuję. Może nie stresuję, no bo to jednak jest tylko losowanie, konkurs. Ale naprawdę jestem z Wami i trzymam za wszystkich mocno kciuki, aż mi tutaj zgasło i widzicie mnie teraz w odbiciu. Dobra. Kolejny komentarz od pani, pani, nie wiem czy pani, no pani albo dziewczyny, Małgosia Feliniak. Biorę udział w rozdaniu. Od kiedy zaczęła się Twoja przygoda z makijażem? Także do Małgosi Feliniak. No weź się tutaj ogarnij, aparacie. Do Małgosi Feliniak trafia nagroda numer dwa, czyli paletka e, z tym różowym cieniem, której jeszcze nie mam, ale ją sobie zamówiłam. E, Maseczka truskawkowa, no i tak samo maseczka do ust i maseczka z mango, liftingująca. Także te dwie osoby proszę o danie mi znaka, a zresztą zaraz się do Was jeszcze odezwę tak twarzą w twarz, żeby nie było, że gadacie z tabletem. Także <laughs> zaraz się widzimy. No i wróciłam do Was, już jesteśmy po losowaniu, także już wszystko wiadome. Bardzo się cieszę z tego, że wygrały te dwie osoby. Gratuluję serdecznie Małgosi Feliniak i użytkownikowi Niebotak X X.
E, chyba się nie pomyliłam, bo chyba tak się nazywał ten użytkownik jeszcze. No, wszystko jest nagrane w każdym razie, to wiadomo, zostało to udo- udokumentowane. Wszystko przebiegło <clears throat> oficjalnie. Wszystko widzieliście. Także serdecznie gratuluję tym dwóm e, użytkownikom, e, dwóm moim widzom. E, cieszę się razem z Wami. No ale też troszeczkę mi żal, jak zawsze, e, z powodu po prostu tego, że pozostałe osoby nie wygrały, nic nie zdobyły. Ale powiem Wam tak, nie przejmujcie się, bo jak mówię, zamierzam y, na te tysiąc subskrypcji, aby je jakoś uczcić, aby Wam naprawdę tak podziękować z całej pety, z całej petardy, że tak powiem, naprawdę zamierzam zrobić coś fajnego. Dajcie mi czas, muszę pomyśleć, y, muszę się zastanowić, y, bo chciałabym Wam też tak podziękować, wiecie, od serca. Ja nie chcę dawać Wam znów jakichś kosmetyków, no wiadomo, to też będzie jakaś taka nagroda, w której będzie kilka rzeczy też, yy, ale chciałabym tak od serca. Yy, maluję obrazy, na przykład może chcielibyście jakiś obraz na zamówienie konkretne. Yy, po prostu wylosowałabym daną osobę i ta osoba by napisała, jaki by chciała obraz, z czym, z kim, z jakim zwierzątkiem, czy, czy cokolwiek. No nie wiem, no tak sobie myślę na razie. Dajcie znać, czy to by było fajne, czy, czy nie do końca, czy wolicie jakieś takie bardziej materialne podziękowania. W każdym razie, no, nie poddawajcie się, trzymam za Was kciuki w następnym losowaniu, które mówię, odbędzie się niebawem, dajcie mi tylko czas na zastanowienie, na przemyślenie tematu. I jeszcze raz dziękuję Wam wszystkim, że jesteście, jesteście cudowni. A osoby, które zostały wylosowane dzisiaj, proszę o poinformowanie mnie na maila o tym, że to Wy i jakie są Wasze adresy, ponieważ muszę na jakiś adres konkretny, na jakieś konkretne dwa adresy wysłać te oto nagrody. Także musicie mi napisać, gdzie mieszkacie i gdzie te nagrody mogę wysłać, abyście mogli się nimi cieszyć, tak jak ja się cieszę z tych cieni, są fantastyczne. Dobra, kochani, nie przedłużam. Trzymajcie się, powodzonka w następnych losowaniach, rozdaniach. No i buziaczki dla Was. Mua. Pa, pa.